Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę inny odcinek, taki luźniejszy. Zabieram się za przygotowanie do kolejnego etapu. Muszę tutaj ogarnąć, także zapraszam Was na króciutką relację. No dobra, czeka mnie najtrudniejsza robota w sumie. <laughs> Muszę te płyty poprzenosić. Myślałem, że sobie je tutaj poprzenoszę do kuchni, żeby w salonie trochę miejsca zrobić, także będę je układał w tą stronę tutaj. Te całe odpady muszę gdzieś, kurde, się ich pozbyć, ale też nie wyrzucić. Chyba je tutaj upcham do wiatrołapu. A dalej jeszcze nie wiem, z tym stołem, kurde, też muszę się jakoś pomieścić. No tragedia jest po prostu, powiem wam teraz. Dużo tego jeszcze mam, styropian elewacyjny w domu trzymam, ale to po tych sufitach już wyjeżdżamy ostatecznie z elewacją, kończymy ją i żebym, kurczę, już mógł zapomnieć o tym, a pewnie samą elewację jakby wykończenie będziemy robić w przyszłym roku dopiero, bo już w tym roku to na bank nam czasu nie starczy, chcemy się wprowadzić w tym roku, także musimy pokończyć w środku rzeczy. No dobra, już to pomierzyłem, zmieści mi się ta płyta tutaj spokojnie, jedna za drugą i no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
W końcu jest tak, jak być powinno. Ach, dobra, troszkę mi zeszło. Tutaj tak ze trzy godzinki sprzątałem. No i w sumie co? W sumie tyle. Poprzenosiłem te rzeczy. Wszystkie moje narzędzia tutaj. Muszę to teraz znów na stole poukładać. Część rzeczy tutaj wrzuciłem, jakieś rynny, jakieś tam cedeki, których jeszcze potrzebuję. Kleje, jakieś takie dziwne rzeczy. No i to tam, co już widzieliście, to tutaj w tym pomieszczeniu też wszystko, co potrzebne jest do kolejnych etapów i tych zaległych. No, także jest tego dużo. No i dobra, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o przygotowania do mojego kolejnego etapu, czyli tutaj sufitu. E, I znów to samo e, będę leciał, czyli gruntowanie naokoło <clears throat> sufitu na ścianie, docięcie rur e, tutaj pod wentylację, e, upewnić się, że te profile są dobrze rozstawione, część wyrównać, żeby się zgadzała, może jakieś dorobić, żeby to się w miarę prosto kręciło. Tu też muszę tam popoprawiać troszkę te dolne, żeby mi się zgadzały. Popatrzeć, jak to tu wygląda, rozmieścić przewody tak jak być powinny. Folia, płyta, gładź. <laughs> Także no, trochę roboty będzie, ale to w kolejnych odcinkach. Dobra, teraz się żegnam, dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć.